Cześć wszystkim, witajcie z powrotem na naszym kanale. Zapraszam do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Oraz proszę o łapkę w górę i komentarz pod filmem, jeśli materiał przypadł Ci do gustu. Zapraszam Was na drugi odcinek serii z największymi atrakcjami Nowego Jorku. Dzisiaj zwiedzać będziemy jedno z najbardziej ikonicznych miejsc w Nowym Jorku, czyli słynny Times Square. Przed chwilą widzieliście długą kolejkę osób czekających przed słynną pizzerią Joe's Pizza, której lokale pojawiały się między innymi w znanej grze komputerowej G T A. W innym odcinku pokażę Wam też, jak wygląda kawałek takiej nowojorskiej pizzy. Ale wracamy już do naszej głównej atrakcji. Times Square to tętniące życiem miejsce położone w samym sercu Manhattanu. Jest to skrzyżowanie znajdujące się pomiędzy siódmą Aleją i Broadwayem. Znany jest na całym świecie z ogromnych billboardów, które rozświetlają to miejsce o każdej porze dnia. Także w nocy jest tutaj praktycznie tak samo jasno jak i w dzień. Jeżeli nie spojrzymy, czy niebo przypadkiem nie jest już ciemne, to możemy nawet nie zorientować się, że przyszedł już wieczór. Miejsce to nazywało się wcześniej Longacre Square. Plac ten otrzymał swoją obecną nazwę w roku tysiąc dziewięćset czwartym, po tym gdy redakcja gazety The New York Times przeniosła swoją siedzibę właśnie w to miejsce do nowo wybudowanego drapacza chmur. Obecnie nazywa się on One Times Square. Times Square to poza reklamami także miejsce, w którym skupiają się broadwayowskie teatry, które nieustannie wystawiają tutaj liczne musicale. Do najbardziej znanych należą takie musicale jak Lion King, czyli Król Lew, Życie Pi, New York, New York i wiele, wiele innych. Bilety na nie nie należą do najtańszych. Jeżeli nie zarezerwujemy czegoś na promocji i z wyprzedzeniem, to musimy szykować się na wydatek w okolicy stu dolarów za osobę. Jest tutaj specjalna aplikacja na telefon, która nazywa się TodayTix, która pozwala zapolować na bilety w okazyjnych cenach oraz specjalny sklepik, e, o nazwie T K T S umieszczony pod czerwonymi schodkami na Times Square, w którym także sprzedawane są bilety w bardziej atrakcyjnych cenach. Na Times Square odbywa się także jeden z najsłynniejszych i najhuczniejszych na świecie sylwestrów na świeżym powietrzu. Na budynku Times Square One znajduje się wielka kryształowa kula o wadze aż sześciu ton, która zsuwając się w dół odlicza czas do północy. Jest tutaj także scena, na której grają największe gwiazdy muzyki. A tak właśnie wygląda serce Times Square, ze schodkami, na których ludzie robią sobie pamiątkowe zdjęcia. Spójrzcie tylko na te otaczające nas z każdej strony ogromne i jednak piękne, kolorowe reklamy.
Widzieliśmy przed chwilą, jak Times Square prezentuje się nocą. Teraz zapraszam Was na kolejne ujęcia, ale pokazujące to miejsce za dnia oraz wieczorem tuż przed zachodem słońca. Przez Times Square w zwykły dzień przechodzi około trzysta czterdzieści tysięcy spacerujących osób. To więcej niż wynosi populacja Gdyni. Podobno największy tłum w tym miejscu, liczący aż dwa miliony osób, świętował zakończenie drugiej wojny światowej w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Odnośnie cen reklam w tym miejscu, to do najniższych one oczywiście nie należą. Średnie koszty wynoszą od pięciu do pięćdziesięciu tysięcy dolarów za dzień. Co ciekawe, ogromny billboard Nasdaq, czyli ten, który przed chwilą widzieliście, e, z oknami w środku i na którym pokazywana była czarno-biała reklama, pozwala podobno na zakup reklam na minuty z kosztem około trzystu dolarów za godzinę. W takiej godzinie pojawi się około dziesięciu spotów o długości maksymalnie piętnastu sekund. Czyli koszt jednej reklamy, jednego wyświetlenia wychodzi wam około trzydziestu dolarów. To akurat jak na to miejsce wydaje się całkiem niską kwotą. Sam wspomniany ekran Nasdaq ma wysokość aż trzydziestu sześciu metrów i koszt jego stworzenia wynosił około trzydziestu siedmiu milionów dolarów. Dostać się na Times Square jest praktycznie bardzo łatwo z dowolnego miejsca w Nowym Jorku, do którego kursuje metro. Jest to jedna z największych stacji metra, przez którą przejeżdża większość linii. Wystarczy, że wysiądziemy na stacji Times Square forty-two Street. Można także wysiąść na Pennsylvania Station, do której dojeżdżają pociągi i autobusy, a także metro, i stamtąd przespacerować się po prostu kilka, kilkanaście minut w kierunku Times Square. Osobiście wydaje mi się, że jest to najbardziej zatłoczone miejsce w Nowym Jorku. Z racji tego, że jest tutaj mnóstwo turystów, to spotkać można tutaj także wiele osób szukających zarobku. Przykładowo, poza wspomnianą budką, w której kupić można obniżone bilety na Broadway, spotkacie tutaj masę osób, które będą próbowały Was namówić na zakup biletów w atrakcyjnych cenach bezpośrednio od nich z tak zwanej ulicy. Raczej nie ryzykowałbym zakupu od tych ludzi, widziałem kilka razy sceny, z których można było podejrzewać, że czasami można stać się ofiarą oszustwa w ten sposób. Jest tutaj także masa ludzi przebranych za różnych bohaterów filmowych czy kowboi, z którymi można sobie zrobić zdjęcie za opłatą, a także wiele grajków i tancerzy ulicznych.
Jeszcze jako ciekawostka, mimo swojej nazwy Times Square wcale nie jest kwadratem. Jest w rzeczywistości bliższy kształtem dwóm trójkątom połączonym ze sobą, w których Broadway biegnie po przekątnej i przecina poziomą i pionową siatkę ulic na Manhattanie. Kolejną interesującą informacją jest ta, że Times Square jest tak mocno rozświetlonym miejscem, że jest jednym z nielicznych miejsc na Ziemi widocznym z kosmosu. Ta ja-, tą jasność widać tutaj na miejscu, ale także z dalszej odległości. Zobaczcie wcześniejszy odcinek, gdzie oglądaliśmy sobie nocną panoramę Nowego Jorku z góry, z wieżowca One Vanderbilt. Tam idealnie widać, że Times Square jest wyraźnie jaśniejszym miejscem na mapie Nowego Jorku. Link do wspomnianego filmiku wrzucę w opisie pod tym filmem. W okolicy Times Square znajduje się wiele sklepów znanych marek. Są tutaj także różne restauracje pozwalające zasmakować nowojorskiego klimatu. Ceny wszystkiego są tutaj oczywiście wysokie, zapewne między innymi z racji kosztów wynajmów lokali w tym miejscu. Jeżeli chcielibyście spróbować czegoś bardzo dobrego na Times Square, to osobiście polecam wybrać się do restauracji Gordona Ramsaya Fish and Chips. Tak pyszni ryby, kurczaka i krewetki w panierce nie jadłem w żadnym innym miejscu. Koszt takiej porcji to około dwudziestu dolarów, ale uważam, że było warto. Zresztą zestaw z Big Maciem, frytkami i piciem w McDonaldzie także wyniesie Was ponad dziesięć dolców. Więc uważam, że czasem warto spróbować czegoś innego, szczególnie że nie jest się tutaj codziennie. Przed przyjazdem tutaj oglądałem i czytałem sporo o Nowym Jorku. Jednym z często powtarzających się zdań jest takie, że Nowojorczycy unikają tego miejsca jak ognia, ze względu właśnie na tłok, ruch uliczny i tak dalej. Jest to zrozumiałe. Wielu turystów mówi jednak także, że byli tutaj raz, no bo trzeba odwiedzić Times Square, jak się jest w Nowym Jorku. No jeżeli ktoś nie lubi świata i otaczającego z każdej strony ruchu, to faktycznie może się tutaj poczuć nieswojo i to rozumiem. Mi osobiście Times Square bardzo się podobał. Miejsce to tętni życiem, ogromne billboardy tworzą niesamowite uczucie i w połączeniu ze znajdującymi się dookoła szklanymi drapaczami chmur po prostu bardzo mi imponują. Uwielbiam technologię, nowoczesność, a to zdecydowanie jest miejsce tym przepełnione. Ja podczas mojego pobytu w Nowym Jorku odwiedziłem Times Square wielokrotnie, nawet jak skądś wracałem, to wysiadałem sobie na stacji metra, żeby raz jeszcze przespacerować się tutaj i poczuć ducha tego miejsca.
Ponadto jest to wyjątkowe miejsce i nigdzie w całym mieście nie ma tylu reklam. Na pozostałych ulicach reklamy nie rzucają się tak w oczy i naturalnie komponują się z resztą otoczenia. Jedno jest pewne, niezależnie od tego, czy lubisz tego typu zatłoczone miejsca i masę reklam, to będąc w Nowym Jorku na pewno musisz odwiedzić to miejsce. Times Square to serce Big Apple i zdecydowanie pozycja obowiązkowa na liście każdego turysty. Jeżeli tak samo jak ja uwielbiasz wielkie miasta z drapaczami chmur, to po prostu pokochasz to miejsce. A idąc dalej przed siebie, dojdziemy za kilka przecznic do Central Parku. Za sobą natomiast zostawiliśmy Empire State Building. Jeżeli filmik się Wam podobał, to standardowo proszę o łapkę w górę i jakiś komentarz. Dzięki temu film nabierze wartości także w oczach YouTube'a i inni będą mieli szansę e, również go zobaczyć. Zapraszam do śledzenia kanału, ponieważ wkrótce znajdziesz tam kolejne części serii z atrakcjami Nowego Jorku. Na dzisiaj to już koniec. Bardzo dziękuję, że zostałeś do końca i życzę wszystkiego dobrego. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!